Raz. Dzień dobry Państwu. Witam w ten piękny, słoneczny dzień. Widzę, kolejeczka przed urzędem jest, ale jest ciepło. Możemy się dobrze czuć. Możemy sobie działać. Ja też tutaj dzisiaj przyszedłem, kochani, aby przekazać, jak to robię, jak to mam w zwyczaju, przekazywać ludziom dobre informacje, informacje dotyczące życia w tych czasach, w których tak naprawdę każdy boi się. Wszyscy, wiecie, to jest tak, że wszyscy wokoło się boją. Kiedy patrzę na ten świat i kiedy widzę, jak on funkcjonuje, kiedy widzę, jak ludzie żyją, to widzę jedną rzecz, widzę jeden wielki lęk. I powiem wam, że ja kiedyś byłem człowiekiem, który też się bał. Byłem człowiekiem, który też się bał, ponieważ każdy człowiek boi się jednej rzeczy. Każdy człowiek boi się tego, że kiedyś w tym swoim życiu będzie musiał umrzeć, prawda? Może nie każdy się boi, ale ten, kto się nie boi, to musi mieć dobrą odpowiedź na to, prawda? Musi mieć pewność tego, co jest dalej. Domyślacie się, o czym chcę wam powiedzieć. Chcę wam powiedzieć o czymś, co... Chcę wam przekazać pewną... Słucham. Nie szkodzi. Nie szkodzi. Dziękuję. Chciałem wam, przyjaciele, powiedzieć, że jestem człowiekiem, który w swoim życiu e, realnie spotkał się z Jezusem Chrystusem. Chciałem wam powiedzieć, że jestem człowiekiem, który dzisiaj może tutaj stać i może mówić zarówno wam, jak i urzędnikom, którzy pracują tutaj, że można się nie bać i można być pewnym tego, gdzie się idzie, pewnym tego, po co jest się tutaj na ziemi. Chciałem wam powiedzieć, przyjaciele, że sprawa się ma w ten sposób, że żyjemy na świecie i żyjemy w kraju, w którym e, są pewne normy społeczne, jest pewna religia, jest pewien system. To wszystko funkcjonuje i to wszystko tak jakby ma swój sens. I ja nie mówię, że to jest złe, ale są pewne rzeczy, takie jak na przykład religia, która, w którą jesteśmy wpakowani z automatu i ta religia, ten system, w tym przypadku katolicki, chce nam mówić, kim jest Bóg, chce nam mówić, jak wokół tego Boga trzeba się poruszać. Jednak ja dzisiaj jestem tutaj po to, aby wam powiedzieć, że Bóg to dobry ojciec i Bóg jest dostępny dla każdego człowieka, tylko trzeba do tego Boga przyjść osobiście. Powiem wam tak, ludzie sobie na tej ziemi żyją Jedni sobie żyją lepiej, drudzy sobie żyją gorzej. Jednym jest łatwiej, drugim jest trudniej. Ale tak naprawdę każdy ma w swojej głowie pewne wyobrażenie i pewną odpowiedź na to, kim jest Bóg, co będzie po śmierci i tak dalej. Ale ja przychodzę dzisiaj tutaj, aby wam powiedzieć o tym, jaka jest prawda, bo wiemy bardzo dobrze jedną rzecz. Prawda jest jedna. Prawda jest jedna i tego nie da się ukryć. Prawda jest jedna i zgodnie z tym, że ona jest jedna, ja przyszedłem tutaj, aby wam dzisiaj powiedzieć, jaka ona naprawdę jest, bo problem polega na tym, że żyjąc na takim świecie, w takim kraju, z takimi a takimi wierzeniami religijnymi, można spokojnie powiedzieć, że osiemdziesiąt czy siedemdziesiąt czy nawet dziewięćdziesiąt procent z tego wszystkiego to prawda. Jednak dziesięć procent to kłamstwo. I to dziesięć procent czyni kłamstwem wszystko. Wiecie, jak jest. Prawda jest taka, kochani, że dwa tysiące lat temu Jezus przyszedł na tą ziemię. O tym wszyscy wiedzą. Prawda jest taka, że dwa tysiące lat temu Jezus na krzyżu Golgoty zapłacił cenę. Za kogo? Za ciebie, za mnie, za wszystkich. Prawda jest taka, że On dwa tysiące lat temu zrobił już wszystko, co jest potrzebne, abyś ty dzisiaj nie musiał bać się śmierci. Dlaczego nie musiał bać się śmierci? Ponieważ On zapłacił za nasze błędy. Jezus Chrystus zapłacił za każdy błąd w dziejach ludzkości człowieka i powiedział, wykonało się. Dwa tysiące lat temu na krzyżu Golgoty wykonało się wszystko, co jest potrzebne do tego, abyśmy byli zbawieni. On nas zbawił. Jezus dwa tysiące lat temu sprawił, że każdy człowiek może iść do nieba. Ale dlaczego każdy człowiek nie idzie do nieba? Ponieważ teraz mamy informację, że On to zrobił na krzyżu Golgoty. Mamy informację, że zostaliśmy zbawieni. I teraz jest pytanie do człowieka, czy ty to przyjmujesz? Czy ty wierzysz w to, że zostałeś zbawiony za darmo? Czy wierzysz w to, że On przyszedł na tą ziemię, dał się zmaltretować na krzyżu, dał się zabić, bo On taką decyzję podjął z miłości do ciebie, żebyś nie umarł. I On podjął tą decyzję, przyszedł na tą ziemię, dał się zabić za ciebie, abyś ty, uwierzywszy w to, nie musiał iść do piekła. I teraz jest pytanie do człowieka. Jezus zrobił wszystko. On zapłacił cenę, On dał się zmaltretować, On zrobił wszystko i tak pokazał swoją miłość. I teraz jest pytanie do ciebie, kochany człowieku. Czy ty w to wierzysz i czy ty to przyjmujesz? I wiecie, jak jest.
Ten świat, jest napisane w Biblii, idzie na zatracenie. Dlaczego? Ponieważ nie przyjmuje tego, co Jezus zrobił na krzyżu Golgoty. Ponieważ nie wierzy w to, że za darmo została zapłacona cena za ciebie. Drogi przyjacielu, ludzie idą do piekła, ponieważ nie przyjmują tej wspaniałej wiadomości, że dwa tysiące lat temu na krzyżu Golgoty została zapłacona cena krwi. Została przelana krew za ciebie, za ciebie i za ciebie, po to, abyś ty nie musiał iść do piekła. Kochani, oto jest wielka tajemnica wiary. Niestety urodziliśmy się w kraju, gdzie podaje nam się informacje prawdopodobne, podobne do prawdy, podobne do prawdy. Ludzie żyją, ale borykają się z problemami, boją się śmierci. Niedawno się bali kowida, teraz się boją wojny. A ja jestem tutaj, aby wam powiedzieć, że ja się nie boję niczego. Dlaczego? Ponieważ to życie na ziemi jest krótkie. To życie na ziemi jest jak dmuchnąć w szybę parą z buzi, która się pojawi i za chwilę zniknie. Powiem więcej. To życie na ziemi jest nic nie warte. Gdyby nie praca, jaką ja mam do wykonania, a praca to jest taka, że stoję i tutaj wam o tym mówię, to ja bym już wolał nie być na tym świecie. Bo ja tutaj nie mam nic do szukania. Bo to życie na tej ziemi trwa chwilę. Później trzeba umrzeć. Ludzie tutaj na ziemi nie zadają sobie pytania, co będzie dalej. Dlaczego? Bo się boją. Dlaczego? Bo religia włożyła w nich inny system, pokazała im innego Jezusa. Pokazała kłamstwo. Ludzie myślą, że na zbawienie trzeba sobie zasługiwać, trzeba być dobrym człowiekiem i ludzie się potępiają, ponieważ czują, że nie są wystarczająco dobrzy. Ale Jezus zapłacił za grzeszników, nie za dobrych ludzi. Jeżeli uważasz się za dobrego człowieka, to coś ci powiem. Nikt nie jest dobry wystarczająco, aby wejść do nieba. Wszyscy zbłądzili i wszyscy zgrzeszyli. I powiem wam tak, powiem wam tak, jeżeli podejmiesz ważną decyzję, najważniejszą w swoim życiu, bo ja ją podjąłem. Ja podjąłem tą decyzję w momencie swojego upadku życiowego. Każdy w życiu ma różnie. Jedni myślą, że są dobrymi ludźmi i pójdą do nieba. Drudzy wiedzą, że są upadłymi ludźmi i są alkoholikami czy narkomanami. Ja byłem przestępcą. Ja byłem przestępcą, handlowałem narkotykami. Jeździłem do krajów trzeciego świata, aby kręcić lewe interesy. Ja byłem bandziorem akurat. Ale ja w swoim życiu przekonałem się, że nic nie jestem wart i że potrzebuję pomocy, że trzeba mnie ratować. Powiedziałem kiedyś, Boże, ratuj mnie, jak byłem w więzieniu. Ratuj mnie, bo ja nie jestem w stanie sam sobie pomóc. Powiedziałem, przyjdź do mnie, jeśli jesteś.
I wiecie, On przyszedł. Ja uwierzyłem w to, w tą prostą prawdę, że On zapłacił za mnie i że ja nie muszę już iść do piekła, nie muszę cierpieć przez wieczność, bo On za mnie zapłacił. Taki dar za darmo. Zbawił nas za darmo, kochani. To są bardzo ważne słowa. To są słowa, które niosą życie. Dziś je słyszysz, ale ja za chwilę zniknę z tego miejsca i pozostaniesz z tymi słowami. I pozostaniesz z tym w swoim życiu. Przez całe życie. Możesz nie podjąć jednej najważniejszej decyzji. Możesz nie przyjść do Jezusa i nie powiedzieć Mu: dziękuję Ci, że mnie zbawiłeś. Powinieneś, jeśli te słowa Cię dotykają i jeśli chcesz prawdy, jeśli chcesz żyć wiecznie, jeśli chcesz nie umrzeć po śmierci, a iść do nieba, zamknij się w swoim pokoju i powiedz: Jezus, ja przepraszam, że żyłem bez Ciebie. Ja Ci dziękuję za to, że Ty za mnie umarłeś. Ja Ci dziękuję za to, że Ty dwa tysiące lat temu zapłaciłeś za mnie cenę. Dziękuję Ci za to. Podziękuj Mu za to. Powiedz Mu, że Go potrzebujesz. Ogłoś Go swoim Panem i Zbawicielem. Uwierz w to, że Cię uratował i że wystarczy tylko przyjąć to jako dar. Jeśli w to uwierzysz, narodzisz się na nowo, tak jak ja się narodziłem. W dwa tysiące czternastym roku pod celą więzienną narodziłem się na nowo, ponieważ uwierzyłem w prostotę Ewangelii. Nie uwierzyłem w to, że muszę sobie zasługiwać i być jakiś. Uwierzyłem w to, że Bóg bierze mnie takiego, jakim jestem i za takiego, jakim jestem, zapłacił cenę. Potężną cenę. To prawdziwy przyjaciel, to twój przyjaciel. Jezus to twój przyjaciel. On za ciebie zapłacił cenę, rozumiesz to? Czy jesteś to w stanie pojąć, że On tak cię pokochał, że zapłacił za ciebie potężną cenę i dał się skatować? On zapłacił cenę za każdego człowieka. Dla Niego nie ma lepszy czy gorszy. Dla Niego wszyscy potrzebowali zbawienia i za wszystkich zapłacił karę. Dzisiaj możesz to przyjąć. Pamiętaj, przyjacielu, że te słowa, które ja dzisiaj wypowiedziałem, są prawdą. I tak naprawdę ta prawda, o której dzisiaj słyszałeś, będzie cię sądzić. Później, jeśli jej nie przyjmiesz, ona cię będzie sądzić. Albo cię nie będzie sądzić, jeśli ją przyjmiesz. Żaden człowiek nie ma wyboru. Jest albo niebo, albo piekło. Niebo jest za darmo, piekło też jest za darmo. Od ciebie zależy, co wybierzesz. Dzisiaj możesz stać się obywatelem nieba. Dzisiaj. Dzień zbawienia jest dzisiaj. Nie pozwalaj się oszukiwać przez kolejne dni, bo Czym będziesz stawał się starszy, tym twoje serce będzie bardziej zatwardziałe. My żyjemy w mentalności takiej, że na wszystko sobie trzeba zasłużyć, zapracować, że nie ma nic za darmo. Ale to jest mentalność tego świata. To nie Boża mentalność. Bóg ma inną mentalność. On ma mentalność Ojca. Ojciec. Dobry Ojciec, który cię uratował i który chce, abyś do Niego przyszedł, który cię do niczego nie zmusza, który czeka na ciebie. Czeka, ale czy się doczeka? Na mnie się doczekał. Doczekał się, ponieważ ja uznałem swoją marność. Jeśli ty nie uznasz tego, że twoje życie jest klęską, nieważne, czy jesteś urzędnikiem, czy jesteś zwykłym człowiekiem, czy jesteś prezydentem, czy jesteś księdzem, wszyscy potrzebujecie zbawienia i wszyscy potrzebujecie Jezusa. Jeszcze dzisiaj możecie do Niego zawołać i jeszcze dzisiaj możecie stać się nowymi ludźmi. Możecie stać się obywatelami nieba. Ja wam chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Dwa tysiące lat temu Jezus Chrystus rozchorował się na krzyżu Golgoty każdą chorobą. Jeżeli jesteś chory i jesteś tutaj teraz i chcesz być zdrowy, możesz podejść do mnie, a ja się o ciebie pomodlę. Zostaniesz uzdrowiony z każdej choroby. Nie dlatego, że ja mam taką moc, bo sobie tak powiedziałem, ale dlatego, że Jezus Chrystus też za to zapłacił i powiedział: idźcie i uzdrawiajcie. Kładźcie ręce na chorych, oni będą zdrowieć. I kochani, ja w to wierzę i uzdrawiam ludzi. Pierwszą osobą uzdrowioną w moim życiu to był mój ojciec z rwy kulszowej. Później było wiele innych uzdrowień, ale to jest rzecz normalna. To jest rzecz normalna. Jezus za to zapłacił. Jeśli potrzebujesz uzdrowienia, możesz podejść. Dziękuję.